Tak, wróciłem. Po pół roku i 2 miesiącach, ale wróciłem. Po wiośnie, po zdecydowanej części zimy, po całej wiośnie i po końcówce lata, ale wróciłem, jestem. TJPDK, tam jest pokój dla każdego, czyli kącik poetycki dla każdego. I pierwsze wyjaśnienie, o co chodzi z tymi plastikowymi butelkami. No, wraz z latem przychodzi ten mniej eko czas, w którym trzeba żłopać jak najwięcej picia, bo szybciej się umrze, a herbata, no cóż, jej zagotowanie dosyć dłużej trwa, no i jest gorąca i tak dalej. Więc niestety stąd się gromadzą plastikowe butelki, ale po co je wyrzucać, skoro i tak wystarczająca ilość plastiku trafia do oceanu. I dlatego postanowiłem je wszystkie zebrać. Nie no, żart. Niektóre nawet skleiłem w broń. Prawda, nie działa, ale psiu. Można z tego zrobić niezły furorę z tego, nie wiem, fortecę z plastiku albo coś, ale mam za mało butelek, więc prędzej czy później i tak pewnie je wywalę niestety. Ale pamiętajcie, butelki, żeby zaoszczędzić miejsce w kontenerze, nie wyrzuca się tak, tylko i się gniecie, ale nie gniecie się ich tak, bo to nic nie daje specjalnie, jeżeli chcemy, czy coś w tym stylu, jakby ktoś, nie wiem, chciał w ten sposób. Tylko oczywiście wstępujemy, odkręcamy i gotowe. O matko, pachnie herbatką. Dobra, tak to tyle wstępu. Druga część wyjaśnienia polega na tym, że dzisiaj w TJPDK skupimy się na twórczości pewnej osoby, czyli mojej babci, po której pewnie odziedziczyłem kunszt jakiejś tam poetyckiej, a przynajmniej poetyckiej infantylności. To znaczy nie to, żeby jej poezja była infantylna, bo to osobna sprawa, czy jest, czy nie. To już też wszystko jest subiektywne, a przede wszystkim sztuka najbardziej. Więc skupimy się dzisiaj na twórczości mojej babci, która wydała taki oto tomik poezji, czyli Konsygnacja Marzeń by właśnie Janina Nożownik i też na zbiorze pewnych opowieści na zasadzie felietonu filozoficznego, coś w tej zasadzie, tak. I to wszystko to jej kolaże, jakby twórczość Konsygnacja Marzeń. Jakby ktoś pytał o dostępność, no w zasadzie to jest ona nie do... O, światło. <coughs> No Boże.
Jeżeli ktoś by pytał o dostępność, no tomik nie jest de facto dostępny. Trzeba by było wznowić produkcję, więc jeżeli dopiero byłoby jakieś zainteresowanie, to wtedy na pewno byłoby to dostępne do druku, ale się o to nie martwcie. Jeżeli ktoś będzie chciał, to i da znać w komentarzu, to zapewne wytworzy się kolejna seria sprzedaży że tworów dwóch, czyli Sekundy pod Księżycem i właśnie Konsygnacja Marzeń. Konsygnacja Marzeń to właśnie ten tomik. I lecimy zatem. Kreda, papier kredowy i śliski. No i co? Zaczynamy od randomowego sobie wiersza może. Wobec tego siup, siup, siup. I co my tu mamy? Mamy tu ciekawy wiersz, który brzmi: Może nie pachnieć choinką. A zatem <clears throat> może nie pachnieć choinką. Złoty świat milczącej zgody na zło, niewolników mamony, plastikowa rzeczywistość, tandeta na sprzedaż, nawet nic na sprzedaż, szczególnie przed świętami. Kto da więcej? Życie też wystawiono na licytację. Gdzie kula trafi? Tam do 65 lat. Tu. Kto da więcej? Dewaluacja znaczeń. Mąż, nie mąż. Państwo, wróg obywatela. Pensja, datek dla żebraka. Kto da więcej? Przyszłość za darmo i nie trudno da się wyczytać z lotu ptaków. Uciekam w zapach choinki. Nie mam wyboru. Jest grudzień. Może nie pachnieć choinka? Mam dar dziwienia się. Nie do sprzedania. I tutaj mamy kolaż interpretacyjny dla tego wiersza oto. Prezentuje się w następujący sposób. I to tak, więc ciekawa analogia, biorąc pod uwagę, że randomowo otworzyłem wiersz na stronie, który mówi trochę o degradacji środowiska i mówiłem na samym wstępie o plastiku. To jest dopiero przypadek. Dobra. <clears throat> Przechodzimy zatem dalej. Impresja tomaszowska. Spacerował Tomaszowski dzień. Ocierał się o przekwitłe bzy. Wąchał akacje i jaśmin. Jaśmin. Zostawiłam go na placu Kościuszki i weszłam do arkad, a tam, jak kiedyś, magicznie. Tłumek aniołów strzeże piękna. Słuchać koncert na światła i cienie. Robi się złociste. Pamiętam zapach kawy z odrobiną mlecznej drogi. Smak sernika posypanego gwiazdami. Pamiętam, jak zaiskrzyło w kominku.
jak płomienna była jesień i jak widziałam szczęście w księżycu. Dzień obszedł miasto i wrócił. Żegnał mnie. Przyszłość. Globalizacja świata. Modernizacja człowieka. Informatyka. Elektronika. Internet. Multimedia. Wirtualna rzeczywistość. Nagle news. Ludzie, wyjdźcie z domów. Patrzcie! Pszczoła lata. Nowy rok. Przyszedł jak zwykle ze wschodu, w niewinnej bieli. Rozbłysnął fajerwerkami radości i postanowień. Psy wystraszył. Gdy park opustoszał, przysiadł się do mnie. Zaszeptał. W początku kres, w końcu początek. I odszedł na zachód. Nade mną pełnia tajemnicy. Pode mną biała gruda. We mnie samotność. Gdzie i kiedy? Deus ex machina? Także tak to się prezentuje. Wierszy jest blisko 100, z tego co pamiętam i raczej mylić się nie mylę. Także to tak. Jeżeli ktoś lubi taką formę wierszy i mniej nieco taką jak zaprezentowałem w pierwszym odcinku odnośnie swojego tomiku poezji, no to właśnie myślę, że to może być dla niego rzecz. A teraz przejdźmy chociaż do jednego opowiadania sekundy, jakiej się znajduje w sekundach pod księżycem. Jest tu trochę tego tekstu, bo widzicie, to się prezentuje w taki sposób. I to jest jako jedno opowiadanie na dwie strony. Tutaj kolejne, ale tutaj jest dłuższe zdecydowanie. O, i tu chyba znalazłem coś krótkiego dosyć. Ale myślę, że krótkie nie znaczy, że nie jest bezwartościowe. Bo wręcz może być przeciwnie. No. <clears throat> Kolekcja. Jestem szczęśliwą posiadaczką najdroższej mi kolekcji ludzi przyzwoitych. Każde spotkanie z obcym dotąd człowiekiem przyprawia mnie o drżenie, czy on też. Czego wiem, to od razu. Dzieje się wtedy między nami coś trudno uchwytnego. Magia akceptacji z dużym marginesem zaufania. I nie ma to nic wspólnego ze znanym pojęciem tolerancji, ani z czymś w rodzaju fascynacji. To relacja zupełnie wyjątkowa, nienazywalna.
Jeśli jest to znajomość na jedną, dwie chwile i towarzyszą jej niecodzienne odczucia, nowo poznany wchodzi na stałe do mojej kolekcji. Gdy mamy sobie wyświadczyć nawzajem jakąś usługę czy przysługę, w zależności od wyników, mój ci on lub nie mój. Kiedy poznawanie trwa dłużej, stawiam plusy i minusy za poszczególne zachowania, czyny i słowa. Jeśli przewyższą plusy, mój stan posiadania powiększa się. Czuję się coraz bogatsza. Bardzo mi źle. Biednieję, gdy muszę usunąć ze swojego zbioru jakąś postać. Czasem ciekawi mnie, w ilu kolekcjach ja mam swoją gablotkę. Tak, tutaj też są kolaże, ale no, akurat do tego opowiadania go nie było. Kolejne, jakie mogę dać, to <clears throat> brzmi Tylko ty. Tylko ty. Wreszcie czwartek stał się jutrem. Jedna różowa pigułka na noc, pół niebieskiej na czczo i zniknie strach przepełniający mnie tak, że oblewam się łzami. Oddam się sterylnym półbogom, którzy jeszcze wczoraj nie byli ludźmi, ani nawet drapieżnymi zwierzętami. Chcieli więcej niż mogli zjeść i ukryć. Czarni i biali aniołowie i oni w zielonkawych kitlach zaczynają grę na licznych instrumentach. Dzielą mnie na narządy, tkanki. W każdej komórce ciała widzą tablicę Mendelejewa i już mają mój genotyp. Ślepcy w maskach. Tylko ty bez mikroskopu dobrze widzisz niewidzialne pierwiastki przodków i wszechświata. Moją rozpaloną duszę możesz wystudzić, albo wziąć na zapomniany pogrzebacz, wsunąć do starego żelazka i gładząc życiowe zagnioty przywrócić mi prostoduszność. Przywrócić mi prostoduszność. Teraz piękniej. Tak. I z kolei tych opowiadań, no jest, stron jest 54, w takiej czcionce jak pokazywałem. Jeżeli widać, no to tyle jest opowiadań. Myślę, że równie intrygujące, no właśnie ma to taką formę. Tylko że no, wybrałem te najkrótsze tutaj. Więc tak to się prezentuje. I co mogę powiedzieć?
No, twórczość ta jest na pewno żeby nie powiedzieć łzawa, tak? Posiada konspekt nostalgii i refleksji wobec przemijającego czasu względem różnych wartości na przestrzeni życia właśnie autorki. I myślę, że to jest właśnie jedna z tych lektur, która jest może bardziej zaintrygować starszych, nieco starszych ludzi, ale nie tak starszych, jak myślicie. I to na pewno sprawi, że właśnie ci starszym ludziom może się bardziej przypodobać. No bo oczywiście tu raczej nie ma jakiegoś słownictwa anglojęzycznego, znaczy rzadziej się zdarza, z tego co tam pamiętam, że coś się znajduje i no właśnie, nie wchodzi to raczej w taką stylistykę cywilizacji może zachodniej, popkulturowej, takiego miksu filozoficznego i tak dalej. No i to jest to, co chciałem powiedzieć. Natomiast sprawa jest kolejna, że właśnie możecie się zgłaszać do TJPDK, pisząc swoje komentarze, pisząc właśnie wiersze, które oczywiście no, są pod pewną ochroną, jak go znajdziesz w internecie, pisząc swój wiersz, no to no raczej nikt wam tego nie zabierze, no bo uznajcie, że jestem strażnik w tym wideo, pod tym wideo jestem właśnie strażnikiem tych wierszy i te, które wydadzą mi się subiektywnie intrygujące, no to zapewne pojawią się w odcinku. A jeżeli będzie ich nawet mało lub dużo, no fajnie by było, postarałbym się nawet wszystkie je umieścić, jeżeli byłyby jakieś. No cóż. I czy to by było na tyle z TJPDK? Well, nie ma pokoju dla każdego, jeżeli nie ma herbaty, więc wasze zdrowie. W tym kubku było za mało herbaty, chcę więcej. O, tak, zdecydowanie lepiej. I ciepła. Dodatkowo owocowe, co prawda, ale owocowe też się liczą do. Także jeżeli macie jakieś owocowe herbaty, to śmiało podsyłajcie.
Dla tej serii. Także zachęcam do udzielania się wszelkich poetów i niepoetów i amatorów i każdego, ktokolwiek się nie uważa za kogokolwiek i tak dalej, ale ma coś do przekazania lub chce się tym pochwalić, ale nie w kontekście, że chwalenia, że chwalenia dla samego chwalenia, ale no stawia jakiś za tym cel, mniej lub bardziej ukryty, a zapewne każdy z nas ma jakiś taki cel. I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. A, i tak sobie pomyślałem. Poza tym, żebyście pisali komentarze odnośnie tej czy innej poezji, czy dali znać, kto ma być w następnym odcinku. Tam jest pokoju dla każdego. Tam TJPDK, w trzecim odcinku. To tak sobie pomyślałem, że może by tak pojechać do Austrii. W zasadzie. To jest zawsze myśl. Tylko muszę posprzątać plastikowe butelki. Tak. Zdecydowanie. Bajo. To znaczy idę się pakować. Jadę do Austrii.